Od czerwca 2023 roku trwa powszechny program szczepień przeciwko wirusowi HPV, który obejmuje dziewczęta i chłopców w wieku od 9 do 14 roku życia. Tylko w Wielkopolsce zaszczepiło się już 70 tysięcy dzieci, ale dane pokazują, że w niektórych powiatach, takich jak koniński czy kolski, rodzice wciąż decydują się na szczepienia rzadziej. Wirus HPV odpowiada m.in. za rozwój raka szyjki macicy, choroby, na którą co roku w Polsce umiera około 1300 kobiet. Dlatego lekarze i specjaliści podkreślają, że szczepienia są kluczowym elementem profilaktyki. Największą skuteczność osiąga się wtedy, gdy dziecko zostaje zaszczepione przed rozpoczęciem aktywności seksualnej. Rodzice mogą zaszczepić dzieci w każdej przychodni POZ, ale także w szkołach, gdzie szczepienia organizowane są w bezpiecznym i przyjaznym środowisku. Doświadczenia innych krajów jak Australia pokazują, że dzięki powszechnym szczepieniom można niemal całkowicie wyeliminować zakażenia HPV i zmniejszyć umieralność na raka szyjki macicy. W Polsce to program, który może realnie uratować tysiące istnień.